Chyba jest niszczuka. Ryba. Ryby są piękne. Ryby są piękne. Ale pirania. What's te pirania? Znaczy, to jest moja ręka. A ta pirania, ona ma z piętnaście kilo. Nie ma jak wam pokazać. To jest mój palec. No to zobaczcie, jaka wielka jest ta pirania. To jest moja ręka. Zobaczcie, jaka moja ręka jest mała na tle tej piranii. No z piętnaście dwadzieścia kilo mają. No takich piranii to jeszcze nie widziałem. Tam jest glonojad. Co to za pirania chyba z... No ma same tabliczki. Szkoda. Tam są jeszcze niszczuki, sum. Żółwik jest schowany. No to są niszczuki. No tutaj wam jeszcze pokażę, tu jeszcze pełno jest noc, nocnych, nocnych stworów, ale o, tu łażą jakieś jeże. Ale wszyscy uciekli z wycieczki. O, tu jest nocny, nocny stworek. O, tam łazi. Za tym krzokiem patrzy na mnie. Słabo widać. I wyszliśmy. Tu są słoniki. Moje ulubione zwierzęta. Są wytresowane. Ale jakby się taki wtulwił, to zrobiłby tu porządek. To są toalety. Tam jest jadłodajnia jakaś. Tam można, tam się można iść dokarmiać słonie. Tylko nie wiem, czy to tam trzeba coś płacić, czy nie. A, tu schodzą ze słonia.
Nah, mereka jasa aku kudu ini. Saya kirim di grup.
Tam jest jakiś park edukacyjny. Czyli może tam uczą czegoś. Ale tam karmią słonie. Fajny stwór.
Ale słoniki, nie wiem, czy to mogę przejść. Czemu go bijesz? Bije słonia. Co za dury. Brzydki. Jakby słoń się wtulwił, to by ci pokazał, kto tu rządzi. Tu zobaczcie, co za... Znalazłem takie kwiaty. Nie wiem, czy to... Czy przybliżenie dobrze działa. A to kwiaty z tych... Kwiaty z tych kaktusów. O!
Oh, macan di, di, di kaki ini.
Cały szef. A, się obraził, się odwrócił.
Friend, my friend.
Pan ten kombinuje. Jak tam się dostać? O! Szef zobaczył bule, zobaczył białego.
Ini mau lihat ini ya.
Spojrzał się. Zobaczył bule. Orangutanki to są, tak? Ale chyba wiadomo, tak, że to orangutany. Ten jak tam kombinuje. Później dadzą mu kluczyk. I tym kluczykiem sobie pootwiera pewno. On tam wybiera paluchami. Kombinuje. Poprosiłby o klucz, by mu dali klucz i już. Tu mamy coś. Szkielet małpiat, małpiowy. Chimpans. Szkielet szympans. Tu mamy jakiegoś tygrysa. Tu mamy jakieś stare rzeczy. Gonią mnie, gonią. Cały czas mnie gonią. Nie wiem, gdzie oni się tak spieszą. By trzeba było samemu przyjechać. I po swojemu. I po swojemu to wziąć i pozwiedzać od początku do końca. Tam są małpy, nikt nie chce zobaczyć. No szympansy.
Nie wiem, czy widać. Siedzi cały boss. Cześć, boss. Popatrzył się na białasa i poszedł. Fajnie nawołują, nie? Tam takie mniejsze małpki są. Taka insza kolonia. Zobaczcie, jakie bambusy. Ale ładnie, nie? Ładne bambuski. Orangutanki. Trochę insze. Nie wiem, kto tu jest większą małpą. My czy one? One są u siebie. Jakby nie te, nie te płoty, nie te mury, to się musieli stąd zwiewać. A, takie smutne. Tam siedzi takie u góry. Taki smuciach. Nudzą się tam. Kombinują. W karty grają. A, coś tam sobie podżerają. Łazi. A to takie małpiszone. Szympansy. Szympansy. Też im porobili takie, żeby nie mogli się tutaj powspinać. Prawda, nie dają rady z tego wyleźć. Ach, strasznie im tu dobrze. Siedzi ta rodzinka szympansów. Ten jak się kopytka dał. A, ten coś rzucił. O. Chyba u góry to jest chyba cały władca tych szympansów. A, rzucił kawałkiem tej, kawałkiem tej, tej rośliny. Rzucił w nas kawałkiem tej rośliny. Tutaj co widzicie?
Begini.
Widzicie to? Tym rzucił.
Oh, ini doang.
No wiesz, ludzie, ludzie to małpy. A, jaki fajny się siedzi szympansiorek, jak pozuje do zdjęcia.
O. Wkurzył się. Naśladuje ludzi, ludzie coś pokazują i on, on też pokazuje. Taki zakłopotany trochę. Normalnie odruch ludzki taki. Wiktor! Wiktor! Co zareagował na Wiktora? Poszedł. Takiej wycieczce zorganizowanej to nie ma czasu, żeby coś oglądać. Tylko, to jest czas tylko, żeby prze, przebiec przez te zoo, przez safari. Przebiec przez safari. What is monkeys? Mandrill. What is mandrill? Mandrillus. Są takie mandrillusy. To jest ta restauracja, tak się nazywa. Marimba Kitchen. Jak według mnie, bo to jest niby wyższy standard, ale ale to jest może tutejszy standard, tak? A na standardy europejskie to bym to trochę inaczej zrobił, tylko że prawdopodobnie bym nie miał klientów, jeżeli bym to zrobił na standardy europejskie. Gazebo, tea walk, fun fi fishing, photoboat, Warabunga. Fun fishing. To gdzieś widziałem, w tym oczku pływają sobie karpiki. Akurat się schowały. A tu są, tu są, tu je widać. Karpie. Jak nic, karpie. Zobaczcie, jakie tam fajne, zachmurzone te szczyty, nie? Szczyty zachmurzone, a Ale no, temperatura mi tutaj odpowiada, dwadzieścia pięć stopni, fajnie. No i tutaj jest taki park, ale trzeba kupić bilet. Tamten park widać stąd, ale trzeba kupić bilet, żeby wejść do tego parku. siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Tu siedemdziesiąt pięć tysięcy to akurat się nie opyla, żeby iść zobaczyć ten parczek. No nie, nie opyla się, żeby zobaczyć ten park, tyle kasy dać. pięć, pięć dolarów, żeby to zobaczyć. Nie. Patrzcie, jak tam to chmury schodzą. Chmury schodzą z góry. Tam dopiero jest wilgoć, co? No, chociaż nie, tutaj nie czuć. Nie jestem w ogóle spocony. Nie czuć tej wilgoci. Dobra, to na razie tyle z tych powiastek. Zjedliśmy. Zobaczymy, co będziemy dalej robić. Tutaj zobaczcie, jak wieje wiatr w stronę gór. I te chmury tutaj przechodzą przez te. Fajne, nie? A. Teraz się skończyło, ale zobaczcie, jak tutaj jest już za, zachmurzone. Tam widać jeszcze w tym drzewie, jak przechodzą takie chmury. Ale o dziwo powiem wam, że nie czuć tutaj tej wilgoci. Jak zjedzie się niżej, może dlatego, że jest chłodno. Jak zjedzie się niżej, jak zjedziemy niżej do Dżakarty, wjedziemy, to od razu będziemy spoceni jak szczurki. A tutaj w górach elegancko jest. Mówią, że więcej trzęsień ziemi. No ale cóż, coś będzie trzeba znaleźć. Wszyscy chodzą, robią zdjęcia, bo jesteśmy w chmurach. Chmura przyszła i nas zakryła. Gdzie? Cały czas w tym samym miejscu. Wilgotność sprawdziłem sto procent. No tak, no bo jak stoję w chmurach, no to wilgotność musi być sto procent, nie? Temperatura odczuwalna piętnaście, a jest szesnaście. Ale fajnie. Będzie porażka, jak pojedziemy do domu, do Dżakarty, tam trzydzieści trzy albo trzydzieści pięć. Chłopaków prawie nie widać. Niezła mgiełka, co? Trzeba będzie uważać na drodze. No teraz jedzie, za chwilę może i nie być, nie?
A to pani wychodzi, zbiera. To są chyba ogrodnicy tutaj. Tutaj jest cała kuchnia. W kuchni tutaj jest chłodniej, jak ja miałem w Anglii. W kuchni. Widzicie taka kuchnia? Hello. Chłopaki są szczęśliwi, robią jedzenie. Tutaj są, można widzieć, można zobaczyć, jakie one kurczaki z grilla elegancko. No, taka kuchenka prosta. Zamówimy coś tam, znalazłem dla siebie jakąś kiełbasę. Chłopaki ucieszeni. A to duże jest takie. Zobaczcie, jakie to przestronne i duże. No, to, to mu krupuk bufet. Oczywiście do jedzenia sobie trzeba dokupić takie, nie? No. To jest na urodziny taki utwór się śpiewa, bo pani obchodzi urodziny. I ten utwór, co tam leci. O, jest dmuchnęła świeczkę. No i taki utwór leci na ten, na urodziny. Nie ma happy birthday, taki utwór po prostu. Żeby. No, to i urodziny jakieś. Pani, pani to jest pani z ofisu. Patrzcie, przed chwilą padał deszcz. Przed chwilą padał deszcz. Przyjechaliśmy coś zjeść, tak chciałem wam powiedzieć. Przed chwilą padał deszcz, a teraz słońce od razu wyszło. Tak jak w górach. Jesteśmy w takiej knajpce. Będziemy zamawiali też. Zobaczymy, czy jest coś do jedzenia. Jak dla mnie. Takie jedzonko przyszło, to są kurczaki. Po pół kurczaka, bo to takie małe. Kurczak. Tort wygląda następująco, z taką wisienką. O, to jest, tu jest już napisane.
Sendoknya belum ya, Pak?
Dostałem taki z literkami.
Seru ya makanannya, Mena.
Holland.
Eh, Panji mengundang Nila. Oh, Mbak Murti, ntar aku bagi ya video tiup lilinnya ya.
Jedzonko przyszło.
Ya. Video. Tapi agak gelap sih. Tadi gelap. You have video. You have video my birthday.
I, I will check in. No i takie jedzonko przyszło, zobaczymy, co do mnie przyszło. Tam są kurczaki, tu są kurczaki. Tutaj sobie pani zamówiła takie jedzonko. Zobaczcie. Takie gofry z lodami chcę właśnie robić.
Gofre.
Gofry. Widzicie? Takie gofry z lodami właśnie chcę robić. Europejski zapach.
Gulai kambing.
Ładnie.
Flat rice noodle.
A, smażony ryż. Fried rice noodles.
Yes. This is yours.
Fried rice noodles to są noodlesy smażone z, z jajkiem, jakimś owoce morza.
Aja belum. Makannya kelapa deh. Hei.
Pak Sam aja belum. Pak Sam pesen apa?
Pesen sayur.
Sop.
Ale to śmierdzi normalnie, aż mnie, aż mnie cofa, bo to jest ten e, dodane ten chili i ten sos rybny.
Harusnya kalau sop buntut udah ya. Sapinya dulu.
Mnie trochę odrzuca ten sos rybny. No, a przeważnie wszyscy wzięli kurczaka.
Aja. Mau ngapain?
My byliśmy spóźnieni, bo, bo robiliśmy ten...
Di gunung, di gunung nih, bukan pantai, makan kelapa.
Robiliśmy tort. Solenizantka wcina torta. Wszyscy wcinają, się bawią.
Minum makan kelapa.
A ja czekam na moją kiełbasę.
Aduh, kacau. Sosis. Sosis siapa ini?
Sausage. A, przyszła właśnie. Makasi. Dostałem taką sałatkę z majonezem, chipsy i kiełbasę z e, wołową. No, wygląda to tak. Tu mam taką zupkę i do tego ryżyk.
Jadi kayak enak makan.
Każdy ma to, co chce.
Dulu ya.
To jest e, zupa z, z, z wołowych ogonów. No, także wszyscy mają wszystko. Swoje mogą jeść.
Mbak, ini Hmm.
Jeden drugiemu wyżera. A Multi... Have no? Nothing? Oh.
Tahu sini. Masak.
Udah makan.
You want chip? They have no food, baby.
I don't like your food. Not good.
Ya makan Usman.
Teraz będziecie mieli wszystkich. Zrobię wam wszystkich.
Enggak, Pak, kemarin itu. Jadi kemarin ini sekarang nih Pak Tony lagi ngerjain penggantian kolam renang.
Zelandina. Wszystkich gości chcę zrobić.
Waktu dibenerin itu nggak diganti.
Kurungan gede gitu masa diganti.
Zrobię solenizance osobny film. Osobny filmik taki.
Bilangnya sih nggak ganti. Aja Pak, ada turun yuk.
Ayo, turun, turun, turun.
Udah ada ini apa?
Solenizantka.
Ah, coba deh, ayo.
Duduk-duduk lihat-lihat.
Oh, ngopi, ngopi.
Się zbieramy.
Gede.
Oh, yang ada ya?
Yang, yang kedua udah kemarin. Yang gede.
Itu ada binatang, binatangnya bawahnya Mbak, ada kebun binatang bawahnya.
Yang pertama belum.
Itu yang kita
Yang kita mau minum.
Dari sini.
yang kita sama Mino itu yang kedua.
Dari sini sebelah kiri semua. Kiri semua. Sebelah kiri.
Dari sini berarti sebelah kiri yang gede, yang ada.
Heeh.
Mori kan kalau yang lama
Jedziemy do domu, oni zostają. Nie, wszyscy jedziemy, tylko żeby się nie zabłądzić, ten trzy samochody to jeden za drugim, jeden za drugim pędzi. Patrzcie, jakie mleko.
Pikir sampai dua jutaan lah. Satu juta empat ratus dua puluh Oh ya, nggak terlalu nggak terlalu mahal.
Nieźle, nie? Nie jest takie najgęstsze, ale to są chmury. To ci ludzie jak tutaj mieszkają, to ja nie wiem, jak im pranie wysycha, jak to cały czas w chmurach jest. Chociaż nie, bo byliśmy pół roku temu chyba tutaj, to, to nie było tak.
Dia nggak tahu, Mbak.
To była ładna pogoda.
Mau itu dikumpulin.
Ale fajnie, tak bardziej polsko.
Iya, Mbak, mesti
Akcja policji.
kayak angin terbang aku kayak kita Mbak di tengah dalan.
To wszystko prezydentowie, prezydenci jeżdżą.
Yes. R I one.
Zobaczcie. Prezydent jechał.
R I satu udah lewat tuh.
To jest cała obstawa prezydenta.
Cilik mentik wae, Mbak.
Ja cię pierdzielę, ile tych furgonów jedzie.
Atau ya ambek anu iki yang mau kita tuju. Sing ambek si Mari atau ya mana mau? Atau ya yuk.
Apa?
Sing aku tuku gemblong mau nanti.
A ty zobaczcie, goście.
Bukan?
Enggak, maksudnya si Marina
Cimori.
Wi wong edan Mbak sing dhisik kae kali Mbak Sari.
nanti. Si Marina ya
Cały
Kae kae kae.
Itu sebelah kiri ini.
czas jadą.
Ele ora pas ke Mbak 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 Deli Madang nek wong edan ora kathokan.
Oni nas zablokowali.
Jangan-jangan itu ya. Eh?
Chyba, a, na końcu chyba karetka jechała. Jeszcze rządowe wozy. No to już jeszcze policja. Ale to już ci, co się wtarabanili.